Dzień dobry.
Ciao, buongiorno.
Buongiorno, buongiorno.
Come state ragazzi? Tutto bene?
Na kanapeczki, a testowo wziąłem sobie jeszcze ricottę ze szpinakiem. Kasia, próbuj. Wspólnie w porozumieniu z Kasandrą żeśmy orzekli, że jest zajebista. Przepetarda. Naprawdę. Nie wygląda może jakoś porywająco, ale smakowo. Proszę bardzo, tu kierownik w Nowym Jorku pracował, się okazało. Lata temu i <clears throat> w Italii. Koniec końców skończyło się w Kielcach. I takie rzeczy są. Mówiłem, że dobre, ktoś też docenił. Sytuacja wygląda, że wzięliśmy sobie panini, bo też się okazało, że tutaj w Monte di Procida, której nigdy nazwy nie mogę zapamiętać, jest. I są dwie kanapeczki. W pięknych okolicznościach przyrody, gdzie pisze schudnij na zdrowie, dietetyka i fitness, będziemy właśnie chudnąć na zdrowie.
Chcesz?
Okażalnikiem najpierw łapy. Mam tutaj moją lodóweczkę samochodową, jest pitko. Pizza była przezajebista, ta z tym ricottą i szpinakiem. Naprawdę kurnia, zarąbista. Muszę następnym razem powtórzyć więcej. Kanapeczki możemy otworzyć. Sobie zobaczymy. Są po dwie dyszki. Tak one właśnie wyglądają, tak zwane panini. To jest chyba twoje prościutko crudo.
Tak, to ja zaczynam.
A tu będzie moje salami pikante. Coś w tym stylu. O! Proszę bardzo, jest salami pikante. Dużo różnych w środku. Łukasz widzę dużo różnych. Jest trochę zielonego, trochę mięskowego, trochę serowego. Wszystko zapieczone. Pierwszą kanapeczkę z salami pikantne oceniam fantastycznie. Teraz wchodzę w tą z szynką. Niestety minusem jest to, że żeśmy przejechali kawałek, żeby się oddalić od miasta. I już mamy zimne, no. A ile nam to zajęło? 10 minut? Jednak najlepsze jest takie na świeże, prosto z pieca. Kanapeczka, muszę powiedzieć, że w pyteczkę. Będę się przemieszczał powoli do sklepiku, żeby sobie kupić na bruszczetkę poranną. Bo jeszcze żeśmy sobie chlebek, dostaliśmy chlebek tak naprawdę.
Czosnek, 2 pomidory, bazylia. Opcjonalnie cebula dymka i 80 gram sera.
Sera dokupimy jakiegoś włoskiego. Buckle up, please.
Co?
Buckle up.
Czyli co?
Czyli zapnij pasy.
Ale po jakiemu?
Fasten your seatbelts. Po amerykańsku buckle up.
Tak?
Tak, sprawdź sobie w słowniczku, trochę się zawsze czegoś nowego przy wujciu szafci nauczysz. Tak więc wracam do kanapek, bo my tutaj płyniemy parostatkiem jak zwykle po jeziorze. Kanapki przepetarda, bardzo smaczne. Ale na pewno pojawi się pytanie, szafa, ale które lepsze? Te tutaj z Monte di Procida, nie wiem jak to powiedzieć dobrze. Wiemy, że nazwa tej restauracji jest tożsama z nazwą małej miejscowości 20 km od Rzymu.
No, <clears throat> ale mój włoski na razie leży. Ale wiem, że jest Wesoła 48 chyba taki adres. Jak jest pytanie, która jest kanapka lepsza, no to bym ocenił Del Favero jako najwyższy punkt odniesienia. Jeżeli w skali sześciostopniowej to na szóstkę, a te bym ocenił na piątkę. Ale to jest moje indywidualne zdanie. A ty jak oceniasz? Którą byś wybrał jako... No musisz ocenić, no jesteś w jury konkursu międzynarodowego Chopinowskiego. Tam wszyscy grają na takim samym wysokim poziomie, ale musisz wybrać, kto grał lepiej. To nie są proste rzeczy, bo jak coś jest totalnie chujowego, a coś dobrego, to łatwo, ale jak są takie rzeczy zbliżone...
No chyba się przychylę do twojej oceny.
Tak?
Tak, chyba tak. Chociaż ta też jest pyszna, dodajmy.
Tak, no to też jest pyszne, bezwzględnie. Ale no to <clears throat> ja nie mówię, że jestem tutaj alfą i omegą i omnibusem w kwestiach kulinarnych.
No nie, nie, nie.
Nie, nie, absolutnie nie. Widzicie, że sobie na czosnku łamę te pazury, jak go robię, ale dlatego jest sekcja komentarzy. Jak ktoś jadł kanapkę i w Del Favero, bo wiem, że chodzicie i z mojej rekomendacji korzystacie, zarówno w jednej, jak i drugiej restauracji, to zachęcam do komentowania, żebyście wy ocenili, czy akurat ta rzecz jest dla was ok, czy tamta rzecz jest dla was ok. Znaczy obydwie są ok, bo to nie można tak mówić, ale która dla was jest wyżej postawiona? Czy te kanapki z Del Favero, czy z Monte di Procida? No taka jest moja ocena. Tylko jeszcze raz podkreślam, że obydwa produkty są zajebiste i zachęcam do spróbowania zarówno tu, jak i tu kanapeczek i podzielenia się swoją opinią. A co do dzisiejszej pizzy, to jeszcze raz powtórzę, ricotta i szpinak to jest konkretny must have. Jak będziecie następnym razem w Monte, to koniecznie weźcie sobie jeden kawałek na spróbę, bo wiem, że nie każdy lubi szpinak. To można sobie tam, jest o tyle fajnie, że bierzecie jeden kawałek, próbujecie, czy wam pasuje, wtedy możecie podjąć decyzję, czy chcecie całą taką pizzę. To jest zajebiście dobry pomysł. Nigdzie indziej w Kielcach chyba na kawałki nie sprzedają pizzy, prawda?
Prawda.
Prawdą to jest, no. Czy to na przykład jest burger, jakbyś chciała. I frytki. Frytki są w takiej małej torebce na frytki, nie wiem, czy widziałaś.
Burgera się zostawiam.
Burgerami zostawiasz? Są donaty, jest coca-colowy.
Mhm.
Co to jest donat?
Mhm.
Mały łapek. Nic nie dostaniesz, uciekinierze. Idź sobie na polu poszukaj. Śmieci. Fajne kształty. Fajny pomysł. Ale smakowo średniawka, bym powiedział. Pytania się pojawiają na temat instalacji fotowoltaicznej.
Bo jak sobie dołożyłem paneli, czy to rozliczenie będzie wyglądało inaczej jak 80% odzyskanej energii? Wiecie, no teoretycznie jakbyście założyli instalację 15, no u mnie będzie w tym momencie 13, nie? Jakbyście sobie założyli instalację większą niż 10 kW, to właśnie tak się to rozlicza. Ale to pod warunkiem, że tyle dostarczacie sieci do sieci energetycznej. Jeżeli macie falownik czy inwerter, <clears throat> dwa takie pojęcia u nas chodzą, 10 kW, w moim przypadku 9,6, no to on nie dostarczy więcej do sieci niż 10 kW. On będzie po prostu pracował dłużej, bo ten string dodatkowy, który jest, to jest na wschodzie i on będzie działał powiedzmy od rana do południa, a po południu będzie leciał ten string taki południowy, który miałem do tej pory. Tak więc ja i tak do sieci nie oddam więcej, bo u mnie to wszystko falownik reguluje, nie? On po prostu więcej mocy nie jest w stanie przetworzyć. <clears throat> Dojdziemy do szczytu i tyle. Chociaż to się rzadko zdarza, żeby w zeszłym roku jak patrzyłem, to żeby on pełną mocą chodził, to były ze 3 dni w zeszłym roku, tak żeby szedł pełną mocą. Tak więc no nie ma co kupować, jeżeli macie instalację 10 kW, 10 kW falownika, bo to się nie wydarzy, powiem szczerze. Druga sprawa jest teraz <clears throat> taka, że widziałem, że już są dwie opcje, słuchajcie, operatorów energetycznych. Nie wiem, czy to się tak poprawnie nazywa, czy jakoś inaczej, no ale faktycznie możecie sobie podpisać umowę, nie wiem, z Orange'em na dostawę prądu i gazu, z Plusem i z innymi operatorami. Jest takich kilku operatorów, którzy też są z fotowoltaiką <clears throat> za pan brat mocno. I z tego, co ustaliłem, to chyba już jest dwóch, którzy oferują rozliczenie 100% oddajesz, 100% pobierasz. Tak więc będę też ten temat drążył, no żeby w ogóle tych 20% nie tracić, bo to trochę bez sensu, nie? Stracić 20%, jak się to mówi, za nic. Drugi temat, czy można pracować w offline? W offline można pracować, czyli nie podłączony być do sieci, ale potrzebujecie magazyn energii, akumulator, baterię. Ostatnio oglądałem jakiś taki materiał, co gościu sobie sam zrobił, ten akumulator ze starej baterii samochodowej. Trzyma to w drewnianej szafce, jeszcze do tego podłącza jakieś chińskie optymalizery. <clears throat> Trochę strach, wiecie, bo te baterie jednak, jakby nie daj Bóg coś tam się z baterią stało, no to ona się będzie paliła do bólu. A kupienie rozwiązania fabrycznego, w moim przypadku, żebym ja nie potrzebował być podłączonym do sieci, to przypuszczam, żebym musiał mieć co najmniej ze 40 kWh.
I nie wiem, czy by w zimę wystarczyło, bo u mnie dużo tej energii schodzi, prawda? Tak więc jeżeli u mnie to minimum, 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 to jest w granicach 25 kWh dziennego zapotrzebowaniu. Takie, to jest minimum, minimum, jak nie ładuję samochodu, jak nie chodzi pralka, nie chodzi zmywarka, no to ciężko by to było wykonać. Jeżeli się ma mniej rzeczy, jest mniejsze mieszkanie, kupiłoby się taką baterię, ale to są, tak jak mówię, jeżeli nie 20, 30, 40, to czasami są rozwiązania po 100 i po 150 tysięcy, tak więc na razie to się zupełnie nie opłaca. Najbardziej by było fajnie, jakby się pojawiło rozwiązanie operatora, który by rozliczał 1 do 1, czyli tyle, ile oddam, tyle mogę pobrać, tak więc czy tak się stanie, czy tak będzie, czy to będzie na dłuższą metę opłacalne, nie wiem. Jak nie przetestuję, to wam nie powiem. <clears throat> Poczytam, popatrzę, bo tam zawsze w takich umowach są różne zagrywki też, że rozliczacie się 1 do 1, ale macie na przykład jakąś opłatę dodatkową, roczną czy miesięczną, tak więc no, trzeba tam się wgryźć, popatrzeć co, jak na rynku będzie więcej takich operatorów, którzy będą chcieli 1 do 1 to wszystko rozliczać, no to wtedy będzie to miało <clears throat> rację bytu. Tyle w tym temacie. A czy to się opłaci? A, bo jeszcze było pytanie, czy się w ogóle opłaca jeszcze sobie dołożyć coś takiego. No tak jak mówię, no ja sobie dołożyłem tylko kilka paneli, to nie był duży koszt, bo kupiłem je stosunkowo tanio, jak wam zresztą mówiłem w materiale, tak więc czy one się zwrócą? Nie wiem, ale to jest kwestia badawcza. Mam dodatkowy string, który mogę podłączyć właśnie do jakiegoś rozwiązania offline'owego, może jakiś inwerter dodatkowy kupię offline'owy do baterii, może coś takiego potestuję. Chodziło mi, żeby mieć jakieś taką instalację do badań. Jak będę chciał coś tam podłączyć do badań, to żebym miał do czego podłączyć, żebym miał skąd ten prąd ciągnąć, bo tak to trudno zrobić badania inwertera, czy baterii, czy jakiegoś rozwiązania takiego, jeżeli nie macie paneli na dachu. A u mnie właśnie główne ich zadanie, no to nie, może nie tyle co zbilansowanie energii, ale bardziej jako na test huba, do badań różnych rzeczy. No zobaczymy, czy to tak wyjdzie, czy to tak nie wyjdzie. Czas pokaże. Na razie jest zainstalowane, a co z tym zrobić, to się będę zastanawiał w przyszłości.